No siemanko, szanowanko, z tej strony Wściekły, w tym oto odcinku będziemy się wywalać na, przez mojego głupiego, mój głupi pomysł, w tym oto odcinku pójdziemy do misji z Daczem, musimy z nim porozmawiać i także zdobyć 315 dolarów, dolarów a na ten czas mamy 85. Mało to nie. I musimy być grzeczni, musimy być bardzo grzeczni w tej grze. Ja skoczyłem to jakby poleciał jak Superman. No i tutaj się zaczyna jeden wielki kłop. Będziemy nikogo zabijać, będziemy każdego puszczać grzecznie. Ładnie. Wolę być już grzeczny rewolwerowcem. No i jesteśmy. Przypominam, że jesteśmy na, na rozdziale trzecim. Brązowy Gdzie jest nasza misja?

Do jakiego sklepu? Masz no, farta! <laughs> Dobrze, że do nie Saint Denis, bo tam jestem warty 90, 295 dolarów. Nawet więcej. <laughs>

Oh, <tries> nie, o oh nie nic tu nie ma, lecimy na w próżniczek. Oho, dobra. Before you ask, <tries> I am still yet to <tries> take a wife, but I can assure you it's not for lack of suitors. you <tries> ever actually even talked to a woman in life?

Oh yeah. Aha Aha, czyli 700 to do... Aha To ja muszę jednak zdobyć 700 dolarów. Nie masz żadnej grzywny do spłacenia. Mm, no to już tam nie jestem winny, 50 dolarów. To sprawdźmy na razie. A gdzie już nie jestem? Dobra, poszukiwany żywy lub martwy. Dobra, tutaj już w ogóle nie jestem poszukiwany i super. No tutaj musimy zapłacić. Dobra, damy radę. Ok, no problem. Dziękuję. Już się boję, co ona tam narobiła. Jak wrócę, to będzie pewnie będzie miała maska i broń w Force Co?

So, you get everything? I think so. And some new clothes I see? Don't s I can wear what I damn well want. Like I told you, my husband and I shared all the work. I wasn't some little wife with a flower in her hand making cherry pies all day. Yeah, I don't doubt that. You sure look the part now. Ciekawe co you teraz bag news in Chicago. Albo nic. Już jak słyszę tą piosenkę to wiem, że coś się stanie. Dobra. Ok. Sorry. What you, you know. No I co want no Dobra, widzowie szybko. Szybko, szybko. Just don't kill the camp. What uh, what you folks up to? Just heading home. You're in the morn raider country. Keep <coughs> <Super> cool. <coughs> you need to pay a toll. No, to <coughs> oh, I don't think so. You don't think so? How about you pull over right now? Pull over? That's what I said. Hi, how's about this? Jeszcze to wiedziałem Durni. No jeszcze wy Ha nie spodziewał się kolego. Nie dobra, wy już przekieliście pałę. Jak biorę dwa wi widzowie pistolety, to znaczy, że już przegięli. There, Dobra, szybko jedziemy. Why? Kolejni nas zaatakowali. Solne podróby. Co? Solne podróby, jakieś śpicie chyba. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawcie łapkę w górę, bo brakuje nam tylko 7 subów. Będziemy mieć już 400.

O Jezus, co jeszcze? Przecież jestem ostrożny Potrzebujemy jeszcze 700 Ileś dolarów No super Będziemy już spłaceni jej! Po prostu jej. Co? Dwa, eee, dwa, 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 dwa. Dobra, widzę, jesteśmy. No i coś co za to zostałem? Nie. Okej, fajnie, nic nie dostałem Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie i w następnym odcinku udam się do Dacza.